Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam dzisiaj na odcinek, w którym przygotuję trzy pyszne obiady. Jeden będzie z takim drobnym makaronem, drugi z kaszą jaglaną i trzeci z komosą ryżową. Mam nadzieję, że skorzystasz z któregoś przepisu. Jak zwykle wszystkie składniki i proporcje są podane na dole w opisie pod filmem.
Pierwszy bardzo smaczny i prosty obiad to makaron z pieczarkami i boczkiem. Do tego cebula, czosnek, szpinak i śmietanka. Zacznę od pokrojenia pieczarek, cebuli, szczypiorku i czosnku. Cebulę, czosnek i szczypiorek podsmażam na patelni i dodaję łyżeczkę masła. W tym czasie podsmażam boczek na osobnej patelni. Do cebuli dorzucam pieczarki, po chwili dorzucam makaron i przygotowuję bulion, którym zalewam całość oraz dodaję śmietankę i szpinak. Dorzucam jeszcze podsmażony boczek, sól, pieprz i pyszne kremowe danie gotowe. Kolejna propozycja jest moją ulubioną, kasza jaglana z pomidorami i fasolą. Będę potrzebowała tylko jedną patelnię, na której przygotuję cały obiad. Pomidory kroję w dosyć dużą kostkę, żeby się za bardzo nie rozpadły podczas gotowania. Na patelnię wsypuję kaszę jaglaną, dodaję pokrojonego pomidora i szpinak. Szpinak można zamienić na jarmuż i to danie smakuje wtedy tak samo obłędnie. Do tego czosnek, mleczko kokosowe, sól, pieprz, suszone pomidory, czosnek granulowany, rozmaryn i majeranek. Możecie użyć swoich ulubionych ziół. Do pojemniczka, w którym miałam mleczko kokosowe, dolewam wody, mieszam i zalewam całe danie. Patelnia ląduje na kuchence i po około dziesięciu minutach danie jest gotowe. Dorzucam białą fasolę dla białka, która idealnie tu pasuje. Podczas gotowania zaglądajcie do kaszy, żeby się nie przypaliła i w razie czego dolejcie trochę wody i zamieszajcie.
I ostatni obiad, taki bardziej azjatycki, to komosa ryżowa z papryką i tofu. Komosę ryżową gotuję, a tofu odsączam dokładnie ręcznikiem papierowym lub zwykłym papierem. Kiedyś tego nie robiłam i to był błąd, bo tofu było wtedy za miękkie. Lepiej odsączyć, wtedy ładnie się przyrumieni na patelni. Kroję je w taką średnią kostkę i na patelnię wlewam olej sezamowy, ale jeśli nie macie, to może być olej kokosowy lub zwykły. I smażę tofu, aż będzie lekko brązowe. Od czasu do czasu trzeba je przemieszać. W tym czasie każdą pieczarkę kroję na cztery części. Przygotowuję też imbir, czosnek i paprykę, którą kroję w paski. Tofu jest już gotowe, więc przekładam je do miseczki i na patelnię wlewam znowu trochę oleju sezamowego lub innego. Wrzucam czosnek i imbir i za chwilę dorzucam szczypiorek. Mieszam kilka razy i dorzucam pieczarki i paprykę. Lekko podsmażam i dolewam trochę wody, żeby pieczarki zmiękły. Za około trzy cztery minuty dorzucam ugotowaną komosę ryżową i szpinak, który można zamienić na sałatę, wtedy będzie tak fajnie chrupać. Do tego sól, pieprz, czarny sezam i pyszny, pożywny obiad gotowy. Jeśli chcesz więcej przepisów na zdrowe, pyszne posiłki, to zapraszam do obejrzenia filmu Sałatki w słoikach, który wyświetla się w prawym górnym rogu i podlinkuję go też w opisie pod filmem. Jak zwykle zapraszam do komentowania, napiszcie mi, jakie filmy chcielibyście obejrzeć. Jeśli Wam się podobało, to kliknijcie subskrybuj, za co bardzo dziękuję. Zapraszam też na Insta i do zobaczenia w sobotę w słodkim filmie. Pa!